Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry pani.
Szkoła muzyczna w Brzezinach jest?
C cudowna. D doskonała. E efektywna. E fantastyczna. G genialna. A atrakcyjna. H humorystyczna. C cudowna.
Witam i zapraszam wszystkich, którzy chcieliby rozwijać swoje zdolności muzyczne, ucząc się gry na wybranym instrumencie w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Brzezinach. W naszej szkole prowadzimy naukę gry na fortepianie, akordeonie, klarnecie, skrzypcach, gitarze, flecie poprzecznym i saksofonie. W tym roku po raz pierwszy prowadzimy zapisy do nowej klasy, klasy wiolonczeli. Szkoła muzyczna pierwszego stopnia nie tylko umożliwia opanowanie podstaw gry na instrumencie w stopniu pozwalającym na kontynuowanie nauki w szkole drugiego stopnia. Przygotowuje też uczniów do aktywnego uczestnictwa w różnych formach życia artystycznego. Niezwykle ważnym elementem jest również kształtowanie wrażliwości estetycznej, wyobraźni i poczucia piękna u uczniów. Szkoła uczy też samodzielności, odpowiedzialności i umiejętności współpracy w grupie. Szanowni Państwo, corocznie dla przyszłych kandydatów organizowaliśmy spotkania z naszymi nauczycielami. Dziś nie pozostaje nam nic innego, jak zaproponować Państwu kilka krótkich filmów, które umożliwią kandydatom bliższe poznanie instrumentów, uczniów, nauczycieli oraz ciepłej i rodzinnej atmosfery panującej w naszej szkole. Serdecznie zapraszam.
Lubię chodzić do szkoły muzycznej, dlatego że są bardzo mili nauczyciele, fajne instrumenty, fajne klasy.
W tej szkole panuje niepowtarzalna atmosfera, która powoduje, że chętnie się tutaj przybywa, powraca.
Lubię chodzić do szkoły muzycznej, dlatego że mogę się uczyć tam gry na instrumentach i dlatego, że jest tam fajnie.
Lubię chodzić do naszej szkoły muzycznej, ponieważ jest dobrą alternatywą na zapełnienie wolnego czasu po szkole podstawowej.
Bardzo lubię szkołę muzyczną w Brzezinach, ponieważ tam jest przytulnie jak w domu.
Bardzo podoba mi się w szkole muzycznej to, że zarówno nauczyciele, jak i uczniowie są bardzo mili i pomocni. E, również to, że zajęcia z instrumentów odbywają się indywidualnie, przez co można więcej zrozumieć i więcej się nauczyć. Ale chyba każdy przyzna, że taką najprzyjemniejszą rzeczą jest automat z gorącą czekoladą.
Lubię chodzić do szkoły muzycznej, ponieważ tu realizują się moje marzenia.
Podoba mi się tutaj wszystko.